Weź głęboki oddech. Zaobserwuj swoje myśli. Pozwól im przez chwilę płynąć. Nie oceniaj. Nie próbuj ich zatrzymać. Po prostu je obserwuj. Z każdym swoim oddechem wyobraź sobie falę uspokajającej energii, która przez ciebie przepływa. Rozluźnij się. Niech rytm twojego oddechu zakotwiczy cię w teraźniejszości. Niech da ci spokój, który będzie cię wspierał przez najbliższe minuty. Weź jeszcze jeden głęboki oddech. Powoli, w swoim tempie, przeskanuj swoje ciało od głowy aż do stóp. Zatrzymaj się, aby podziękować każdej części swojego ciała. Zacznijmy od stóp. Skieruj tam swoją uwagę. Poczuj wdzięczność za swoje stopy i za swoje nogi, za stabilizację, którą ci dają. Dzięki nim możesz iść z miejsca na miejsce. Możesz docierać do celów. To one pozwalają ci na to, żeby codziennie, krok za krokiem, podążać swoją drogą. Przejdź teraz trochę wyżej.
Poczuj wdzięczność za swój brzuch, który codziennie przetwarza w energię jedzenie, które mu dostarczasz. Poczuj wdzięczność za uczucie motyli, które czujesz w momentach ekscytacji i miłości. Możesz położyć rękę na swoim brzuchu i poczuć rytmiczne unoszenie się i opadanie przy twoim oddechu. Poczuj wdzięczność za twoje plecy i za twój kręgosłup, dzięki którym możesz z dumą i prosto iść przez życie. Poczuj wdzięczność za twoje ramiona, na których z dumą nosisz swoje sukcesy. Twoje ramiona, które są wsparciem dla ciebie i wsparciem dla wszystkich tych, których kochasz. Możesz teraz położyć swoje dłonie na swoich ramionach i po prostu się przytulić, poczuć wdzięczność, podziękować sobie za to codzienne wsparcie, które sobie dajesz. Przytul się mocno. Zasługujesz na miłość i na poczucie pewności, że wszystko będzie dobrze. Poczuj wdzięczność za swoją głowę, pełną pomysłów i pełną mądrości. Podziękuj sobie za zdolność uczenia się i stawiania czoła wszystkim wyzwaniom w życiu.
Poczuj wdzięczność za Twoje ręce, które Cię teraz przytulają i wszystko, co dzięki nim możesz robić, tworzyć i chronić. Poczuj ogromną wdzięczność za całe Twoje ciało, w którym codziennie żyjesz, które chronisz, które odżywiasz, które nosi Cię codziennie, Ciebie, tą wspaniałą istotę, która jest potrzebna światu. Oddychaj głęboko. Na chwilę stań się oddechem, który zakotwiczy Cię w obecnej chwili. Poczuj całe Twoje ciało. Jesteś tu i teraz, w tej chwili, w tym momencie wdzięczności. Oddychaj. Pomyśl o wszystkich fizycznych doświadczeniach, którymi możesz cieszyć się dzięki temu, że masz to wspaniałe ciało. Poczuj wdzięczność za te wszystkie zdolności. Pomyśl o sile i o odporności Twojego ciała. Podziękuj mu teraz za jego wytrzymałość i jego siłę. Zwróć uwagę na zdolności Twojego umysłu do myślenia, uczenia się, marzenia i tworzenia. Podziękuj sobie za Twoje unikalne myśli, wszystkie pomysły, Twoją wyobraźnię, za Twoją mądrość i Twoją zdolność do wybaczania. Poczuj teraz wdzięczność za Twoje wszystkie doświadczenia, te dobre, które Cię budują, i te trudne, które Cię umacniają. Z każdym oddechem wyobraź sobie, jak wypełniasz się wdzięcznością.
Przejdź teraz do swojego serca. Wyobraź sobie złote światło wdzięczności, które się z niego wylewa, które cię ogrzewa, każdą część twojego ciała i umysłu. Poczuj to światło, jego jedność i harmonię między twoim umysłem a ciałem. To właśnie serce jest centrum twojego życia, które łączy twoje ciało i twój umysł. Pozwól sobie napełnić twoje serce wdzięcznością. Połóż rękę na swoim sercu, jeśli czujesz taką potrzebę, i poczuj, jak miarowo i odważnie dla ciebie bije. Jesteś tu i teraz. Napełnij swoje serce wdzięcznością. Poczuj bicie swojego serca. Poczuj spokój, miłość, wdzięczność. Z każdym kolejnym oddechem zacznij zwiększać świadomość tego, co dzieje się wokół ciebie. Poczuj powierzchnię pod tobą. Usłysz dźwięki, które wypełniają twoją przestrzeń. Jeśli miałaś zamknięte oczy, możesz je powoli otworzyć. Pamiętaj, że zawsze możesz tu wrócić, żeby umocnić i odnowić poczucie wdzięczności. Jesteś cudem tego świata. Jesteś kompletna. Jesteś wystarczająca. Podziękuj sobie z miłością za poświęcony czas, za wdzięczność, za wszystkie uczucia i wszystkie emocje, które pojawiły się w tej medytacji.
Ja również dziękuję Ci za Twój czas i Twoją obecność. Zabierz ze sobą to uczucie wdzięczności. Schowaj je w sercu i dziel się światem, gdziekolwiek teraz się udasz.